Witajcie, witajcie. Dzisiaj taki totalny spontan. Dawno mnie nie było na kanale, ale to jak wiecie standardowe. Jeśli nie mam co do powiedzenia mądrego, to nie mówię, bo po co pieprzyć głupoty, jak niektórzy gadają bzdury i tylko marnują nasz czas. Na początku chciałbym zapowiedzieć kolejne wideo, które będzie niebawem. Będzie to wideo podsumowujące rok. Powiem, jak było, jakie wyniki miałem i tak dalej, i tak dalej na różnych portfelach. A tymczasem chciałbym Wam życzyć wszystkiego dobrego w nowym roku. No a ja, no jak to spontan, tutaj S&P z tyłu, tutaj giereczka, dzisiaj ciupię sobie, nie? Dzisiaj sobie ciupię w moją ulubioną gierkę, nie? Ale gram, jestem fanem polskiej firmy, jak i tej gry. No a tu obok wykresik, jesteśmy po wczorajszych danych o inflacji. Jedziemy, jedziemy grubo z longami. Nie ma lipy. Powodzenia, wszystkiego dobrego i niebawem się widzimy na moim kanale. A to będzie szocik, szorcik, nie wiem jak to się nazywa. Od niedawna, czy od dawna, nieważne, nieistotne. YouTube wprowadził coś tam nowego, a wrzucimy to inaczej. Powodzenia i pozdrawiam Was wszystkich.